Izrael morduje, Jaśkowiak współpracuje! Izrael morduje, Jaśkowiak współpracuje!
Właśnie tu jestem pozytywnie zaskoczony, bo tak naprawdę no można powiedzieć, że byłem od pierwszych demonstracji w Poznaniu, te, które były 2 lata temu. Wtedy naprawdę ciężko było przeforsować tą narrację, że Izrael faktycznie dokonuje tam ludobójstwa. Cały czas padały argumenty o Hamasie, że jesteśmy po prostu grupami terrorystycznymi, więc to jest ogrom pracy, które włożyły te różne organizacje, często studenckie organizacje i dla nich po prostu wielki szacunek za to. Takie poparcie dla mnie, jakie jest teraz dla Palestyny, tak naprawdę ze wszystkich stron politycznych, to też jest dosyć zaskakujące. To jest niesamowita praca, jaką włożyły po prostu te organizacje.